Dzień dobry, witam byki. Tym razem na czytaniach horoskopu na wrzesień dwa tysiące dwudziestego. Dzisiaj um, przedstawiam horoskopy przedstawione w tym miesiącu, podzielone na znaki zodiaku, ale podzieliłam je też bardziej na męskie i żeńskie, czyli będą czytania dla męskich byków i żeńskich byków, tak? Czyli mężczyzn, kobiet. Wyróżniłam to. I teraz tak, ym, przypominam oczywiście, jak to już będę chyba w każdym filmie, e, mówić o tym, że we wrześniu jest pewien przełom i e, tutaj jest, jest działanie różnych energii. Ze względu po pierwsze na e, przejście do nowego roku numerologicznego dla wszystkich, e, zupełnie co innego, z nowym, z nowiem, przepraszam, siedemnastego września. E, więc już możecie odczuwać tę energię zmiany i, i nowego roku, no i to będzie się tylko rozwijać. Dodatkowo są pewne układy planet, które będą tutaj bardziej wybijały jakby sytuacje związkowe na wierzch poza wszystkimi innymi, oczywiście nie zostawiając innych gdzieś, gdzieś za plecami, natomiast tutaj jak gdyby koncentracja będzie największa i też jak gdyby ruch zmiany największy, więc zobaczymy, jak to dalej przedstawi się u kolejnych znaków. Dobrze, żeby nie przedłużać, karty już zostały potasowane, wybrane, wypadły dla Was. I teraz tak, zaczynamy od byków mężczyzn na wrzesień, na wrzesień dwa tysiące dwudziestego. Co tu mamy za historię? Zaraz Wam, zaraz Wam opowiem. Mhm. Aha, to, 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 to ja wiem, że one wypadły odwrócone, więc ja je też odwrócę. Ok, w tą stronę. Dobrze, mamy to, mamy to. Słuchajcie, męskie byki. Dla Was czytanie, więc słuchajcie, <clears throat> będziecie mieć na przykład w tym miesiącu jakieś efekty Waszych wyborów, podjęcia decyzji i to już w tej chwili może być, ja też tu widzę w pierwszej kolejności związki, natomiast niekoniecznie mogą być też to sytuacje zawodowe lub inne, że poprzez podjęcie Waszych decyzji, które, które były jak gdyby związane z pewną toksycznością układów wszelakich, wypaleniami zawodowymi, oszustwami wszelkiego typu, zdradami na tle osobistym, jak i zawodowym czy przyjacielskim. No tutaj moim zdaniem w tym miesiącu zaczynacie, zaczynacie łapać, łapać pewien dystans, to są pewne historie, zaczynacie odzyskiwać jakąś radość życia. Oczywiście czujecie się oszukani, oczywiście pewne rzeczy cały czas w Was tkwią i są dla Was niespodziewane, nieznane. Być może ta energia cały czas w tym wrześniu, wrześniu będzie Was um, osaczała. Natomiast są już też pewne, pewne takie elementy odzyskiwania radości, odzyskiwania celowości życia, odzyskiwania własnej wartości. I bardzo dobrze, zaczynania też czegoś innego, czy, czy skłaniania się ku czemuś innemu. Proszę pamiętać, że pewne rzeczy w życiu też są nie do przewidzenia tak do końca, są po prostu nam dane nagle, nieprzewidziane po coś też, ale z hukiem bardzo intensywne. Ciężko się nieraz do nich przygotować. Być może tak, możemy słuchać intuicji, niemniej jednak w różnych, w różnym czasie różnie tej intuicji słuchamy, tak? Czasami ją po prostu odkładamy na bok. Uważać też proszę w tym miesiącu, co niektórzy na to, by nie dać się wmanewrować w dziwne, w dziwne relacje albo w dziwne interesy, które wcześniej, mo, może tak, ktoś zaprezentuje jakby z wierzchu bardzo, bardzo atrakcyjne i e, ale tutaj jest tak, nie, nie, nie każde, nie wszystko złoto, co się świeci, nie każda super okazja jest faktycznie super okazją potem. No niestety jest mnóstwo też wkoło nas krąży energii niskich, które próbują oszukać, wymanewrować, wykorzystać do własnych celów. Uważajcie, mężczyźni byki, dlatego że wy jesteście pracowici, wy jesteście energią ziemską, która jest praktyczna, która wie, jak też zarabiać pieniądze, natomiast yy, no, może ktoś wykorzystywać też, czy wasze umiejętności, czy, czy, czy wasze pieniądze, czy po prostu tutaj też akurat obniżoną czujność w tym miesiącu. Więc tak, z pewnymi rzeczami przeczekać, od pewnych rzeczy uciec, z jeszcze innymi trzymać się właśnie na dystans, pomyśleć trochę. Pewnych, o, pewne osoby od siebie też po prostu tutaj jak gdyby oddalać już pomału, pomału, dlatego że one też Wam nie służą, są toksyczne i wprowadzają, wprowadzają chaos, a nieszczęśliwość, zakłócają Wam po prostu poczucie szczęścia, więc na to też zwrócić uwagę.
Niektórych po prostu, u niektórych mężczyzn byków będą też no, sytuacje, ja też mówię tutaj związkowe, nagłe, gdzie coś się zada-, zadzieje, o czymś się dowiecie, coś, co będzie dla Was no, no, szokujące, być może ciężkie, natomiast y, będziecie też od tego jakby w pewien sposób uciekać, niektórzy mentalnie, niektórzy dosłownie, bo y, no okej, jest tu powiedziane, że no nic nie jest przypadkiem i, i, i jest przyczynowość i skutkowość działań i słuchajcie, mężczyźni byki, bo do Was te słowa, no niektóre rzeczy, które też robimy, one dają potem jakieś efekty. Dają jakieś efekty i ja już tu mówię w stronie, to jeżeli nie, na przykład nie dbamy o partnera, nie pielęgnujemy związku, jeżeli nie reagujemy w porę, nie robimy jakichś zmian systemów naprawczych, no po prostu, no nie wiem, no znajdzie się po prostu inna osoba, która się tutaj jak gdyby wpasuje, która tak, czy, czy, czy dana osoba powie już, no dosyć mam i sobie idę, jestem niezauważana, niedoceniona, w ogóle nie wiem, kim jestem tutaj w tym związku, jak to ma funkcjonować, no jest bam, tak? I czasami tutaj też u tych, u niektórych mężczyzn, byków tutaj mogą być takie bamy, yy, więc też mówię, może być też yy, po prostu dużo też yy, jak gdyby, ja ognia tu widzę, czyli no, no, nerwowości, czyli sytuacji bardzo, bardzo napiętych, bardzo takich y, pochłaniających dużo, dużo energii, więc, więc tutaj uważać, bo tu y, y, patrzeć też od jednych rzeczy po prostu też y, się izolować, jeżeli można, y, pracować, y, pracować nad, nad tymi, tymi wybuchami, jak gdyby, które mogą się, mogą się pojawić, a niektórych po prostu, yy, tak, że tak powiem, oszukiwać tutaj ten swój umysł trochę, nawet nie oszukiwać, może to jest źle powiedziane, może i tak, może i tu akurat trafnie przy tych kartach i wprowadzać go w stan zadowolenia i, i, i w stan pozytywnych emocji, bo to pomoże przetrwać różne tutaj mm, sytuacje. Uważać tutaj na żywioł ognia, czyli uważać na wszelkie pożary, świece, nie zostawiajmy gdzieś bez nadzoru, czy cokolwiek, co zapalamy bez nadzoru, bo jest dużo, dużo tutaj też ognia, a wody w tym momencie tu jakby brakuje, więc jest nierównowaga też, więc proszę tutaj też zwracać po prostu uwagę na takie rzeczy i wszystko dobrze sprawdzać. Ok. Myślę, czy coś jeszcze dla kogoś by tu było.
Dla jednych też widzę tutaj i słyszę, żeby też powiedzieć taką informację szybciutko, że niektórzy z Was pomimo tego, że y, może myślą i wahają się co do własnej osoby i poczucia własnej wartości, żeby wiedzieli, że mają, mm, mają te fundamenty i podstawy bardzo trwałe i y, słuchajcie, nawet jeżeli są różne y, przeciwności jak gdyby losu, czy różne sytuacje, które Was spotykają, wy wytrzymacie, wiadomo, coś tam Was nadszarpnie, natomiast będziecie i tak twardo tutaj stać i się trzymać i, i dacie radę. Uwierzcie też w siebie, uwierzcie, uwierzcie w swoją siłę, w, o to, w to też, że potraficie nieraz tutaj jak gdyby przechytrzyć system, <laughs> że tak powiem, i, i, i wyjść z tego cało, bo cały czas jeszcze jesteście, stoicie, stoicie twardo, jak gdyby, tak? Stoicie dobrze i, i nie pozbywajcie się też um, tej własnej właśnie poczucia własnej wartości lub nie dajcie sobie wmówić, że tutaj jest inaczej, żeby ktoś tutaj Wam tutaj nadszarpnął, jak gdyby, całą tą Waszą konstrukcję. Dobra, to też tak dla kogoś, bo tu widzę, więc mówię. Ok, dziękuję mężczyznom bykom. I teraz zabieramy się za kobietki, byki. Mm, okej. No dobrze, no tutaj też, no mówię, no mówię, no nawet jakbym chciała inaczej, to mi nie wychodzi, bo, bo, bo pierwsze co, to wybijają mi się faktycznie związkowe sprawy. Yy, u byków kobiecych też tutaj mogą być, yy, po pierwsze, słuchajcie, dla co niektórych mogą być yy, zerwania po prostu, mogą być jakieś podjęte decyzje o tym, że, że odchodzi kobieta byk gdzieś, bo gdzieś ma po prostu totalne poczucie y, też y, jak gdyby braku niezadowolenia i chce z tego wyjść, chce inaczej, chce coś zmienić, y, nie chce się tak czuć, y, próbuje, odśw- potrzebuje odświeżenia, odrodzenia, y, potrzebuje przerobienia czegoś, czegoś innego, czegoś lepszego, czegoś bardziej, y, bardziej duchowego. I tutaj jak gdyby będzie też się swoją intuicją posługiwała bardzo mocno, więc swoich głosów wewnętrznych. Być może też ktoś spod znaku strzelca tutaj pomoże w jakichś decyzjach lub pomoże w ogóle przepracować pewne rzeczy na ten czas we wrześniu. Niektóre z Was, kobiety, byki, nie będą tutaj jak gdyby czuły dobrze we wrześniu swojej roli, roli matki, roli żony, coś tu będzie nie w porządku, nie będzie pasowało, macie tu jakieś niedostatki z tej strony, ktoś, ktoś nie będzie, nie będzie Was doceniał, być może będziecie, odejdziecie zupełnie w inną stronę, pójdziecie, pójdziecie gdzieś w świat swoich pasji, może szkoleń, może właśnie rozwoju duchowego, być może znajdziecie sobie jakieś zajęcie, zajęcie w internecie, jakieś dodatkowe, lub powrócicie właśnie do jakichś rzeczy przerwanych, jakichś kursów, szkoleń, książek, gdzieś będziecie wspinać się po drabinie rozwoju w ogóle, bo yy, no mówię, pewne role zostają niezauważane, więc zaczynacie tutaj jak gdyby wychodzić i dbać, dbać o siebie. Um, albo też niektóre z Was, no co mogły, to już mogły zrobić yy, w danej roli i tutaj jak gdyby pewne się kończą, więc trzeba będzie się skoncentrować na sobie w tym wrześniu i zaczynając ten nowy rok numerologiczny też ułożyć jakiś plan działania na przyszłość i, i, i odnaleźć jakby inną też siebie. Tutaj energie mówią, że właściwie wszystko stoi przed Wami otworem. Co tak chcecie, w którą stronę chcecie pójść, to, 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 to wszystko zaprasza. To od Was tak naprawdę zależy, czy pogrążycie się w energii um, nie wiem, nie potrafię, nie jestem nikomu potrzebna, czy w energii jestem silna, fajna, pójdę zupełnie inną y, drogą, y, taka, którą mnie uszczęśliwi i rozwinie, y, doda umiejętności. No musicie tutaj, dużo jest wezwania właśnie, y, słuchajcie, słuchajcie głosów wewnętrznych, one Was poprowadzą, na pewno dostaniecie też, też różne znaki, możecie dostawać tutaj z góry różne niespodziewane sytuacje, mogą Wam się zadziać, czy spotkacie ludzi, którzy zostaną jak gdyby przysłani, żeby Was popchnąć w jakimś kierunku, więc super. Tutaj jak gdyby część osób też będzie miała, część kobiet będzie miała do czynienia do czynienia też tutaj może z jakimiś urzędami, z jakimiś sądami, jakieś sprawy, coś będzie musiała tutaj rozwikłać, e, zakończyć, być może niekoniecznie tutaj też e, na początku może wydawać się to jakieś e, jak, jako spektakularny sukces, niemniej jednak wyjdziecie na pewno z tych sytuacji z twarzą i, i zostaniecie wysłuchane. I no nie wszystko da się też przeliczyć na pieniądze od razu, ale ma zupełnie inną wartość i, i tą wartość możecie zdobyć w tym miesiącu. Um, Niektóre z Was też wyzwolą się spod, słuchajcie, takiej trochę ekonomicznej, ekonomicznej przemocy, jak gdybym to nazwała, może przemoc, no dobrze, no mocne słowo, natomiast jakiegoś ekonomicznego uwiązania i niektóre będą po prostu wychodzić naprzeciw, może niektóre, które były, nie wiem, na też urlopach macierzyńskich, były w domu dłuższy czas, zaczną szukać nowej pracy, zaczną mieć nowe możliwości. Tutaj właśnie jest zachęcenie jak najbardziej do tego, do tego, żeby też się nie bać, żeby śmiało wchodzić, pokazywać się, właśnie doszkalać, informować, uczyć, rozglądać i, i iść też właśnie naprzód, więc niektóre też kobiety byki mają tutaj taką historię. No dobrze, wydaje mi się, że, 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 że to wszystko, co ja tu widzę. Tu nie ma tyle ognia, co u mężczyzn, jest tu więcej łagodności. Natomiast mówię, nie popadajcie też może w melancholię, w jakieś historie, historie, słuchajcie, um, mi nie wychodzi albo nie nadaje się, bo tu też tak może być. Zaufajcie też swoim, bo tu niektóre nie będą wierzyć też jak gdyby w swoje zdolności. Um, zaufajcie tutaj um, jak najbardziej. Wychodźcie z takiej pętli tutaj, może poczucia też mniejszej swojej wartości, więc tutaj jak gdyby też nie dać się, nie dać się pochłonąć. Bardziej też jak gdyby jest to też zachęta, jesteście jednak ziemskimi znakami, by zacząć też jak gdyby się uziemiać tutaj i spojrzeć dojrzale i praktycznie na to, co macie, gdzie jesteście, a co przed wami, tak? Dobra, żeby tutaj weryfikować. Tutaj też pewne, dla niektórych są też pewne historie karmiczne, mogą się tutaj zadziać, pokazać jakieś rzeczy, które, mówię, po pierwsze będzie trzeba odcinać, odsuwać od siebie, do niektórych się przygotować, więc się oczyścić jak gdyby wewnętrznie, zewnętrznie, pewnych rzeczy, osób pozbyć, więc też dla niektórych takie historie i to jest dobre dla Was, to jest ten czas akurat, mówię, macie się potem skoncentrować na sobie i na własnym rozwoju, a zobaczycie, jakie to przyniesie efekty w przyszłości, więc tutaj też jak gdyby zaufać i No, umieć zaryzykować, tak? Tutaj jeszcze przy, przy czakrze jest trzynastka, która też mówi o zmianach, o transformacji, tak? Więc jak najbardziej w tą stronę. No dobrze, dziękuję bykom, kobietom, dziękuję w ogóle bykom za, za um, wysłuchanie energii na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziesty. Życzę udanego września, dobrego, co dla każdego, miłego sobie życzą i, i tak, uczcie się, rozwijajcie się, wierzcie w siebie, no i do przodu, tak? Więc ro, ro, rozwikłajcie to, co macie, a, a reszta jakoś przyjdzie po drodze. Wszystkiego dobrego, byczki. Trzymajcie się, pa.